Justyna Steczkowska to niewątpliwie jedna z najbardziej utalentowanych i cenionych polskich wokalistek, która potrafi poruszyć serca słuchaczy swoim wyjątkowym głosem. Niedawno miała okazję zaprezentować swój talent podczas osiemdziesiątej dziewiątej edycji konkursu piosenki Eurowizji w Bazylei, gdzie wykonała utwór zatytułowany Gaja. Choć do końcowego sukcesu zabrakło jej wysokiego miejsca, niezwykle wartościowy był fakt, że jej wysiłki zostały docenione przez Polaków, którzy niejednokrotnie postrzegają ją jako fenomen w polskiej muzyce. Wielu z nas kojarzy Justynę jako artystkę, która nie tylko zachwyca głosem, ale także ma za sobą dramatyczne przeżycia. W roku dwa tysiące trzynastym artystka zdradziła w wywiadzie dla portalu Medonet kropka p l, że w dzieciństwie doświadczyła poważnego wypadku. Gdy miała zaledwie pięć lat, spadła z roweru i uderzyła głową o beton, co spowodowało utratę przytomności na kilka dni. Wspominała, że w tamtym czasie rodzice spędzali długie godziny modląc się o jej powrót do zdrowia, a ona sama, w świecie aniołów, rozpoczęła podróż w nieznane. Dla Justyny to doświadczenie okazało się przełomowe, ponieważ nauczyło ją, jak postrzegać życie i śmierć. W jednym z wywiadów dla magazynu Viva mówiła o tym, jak śmierć stała się dla niej nie końcem, a raczej bramą do innego świata. To zaskakujące spojrzenie na temat śmierci ukazuje jej wielką siłę i odwagę. Steczkowska stwierdziła, że nie boi się tego, co następuje po życiu. Zaczęła myśleć o tym jako o nowej podróży, co zmieniło jej postrzeganie rzeczywistości, uwolniło ją od lęku przed nieznanym. Podczas rozmowy o swoich przemyśleniach dotyczących śmierci, Justyna podkreśliła, że to doświadczenie z dzieciństwa obudziło w niej ciekawość wobec tego, co kryje się poza granicami codzienności. Zamiast lęku, odczuwa pragnienie odkrywania, co czeka nas w przyszłości. Co jest dalej? Gdzie idziemy? Co nas tam czeka? Pytała, pokazując tym samym, że życie pełne jest tajemnic, które warto zgłębiać. Wspominając o przeszłości, artystka twierdzi, że każde doświadczone zdarzenie, zarówno te pełne radości, jak i te dramatyczne, niejako kształtują nas jako ludzi. Dzięki temu doceniła każdy moment swojego życia, co sprawia, że jest osobą, którą trudno złamać. Justyna Steczkowska nieustannie inspiruje innych swoją twórczością, ale także za sprawą własnych przemyśleń, które na trwałe wpisały się w jej życie oraz karierę artystyczną. Jest to nie tylko artystka, ale i osoba, która poprzez swoje doświadczenia pokazuje, jak ważne jest docenianie każdego dnia oraz otwarcie na to, co może przynieść nam przyszłość. W dobie niepewności, jej słowa mogą być inspiracją do refleksji nad życiem oraz śmiercią, które, jak twierdzi, stanowią część tej samej podróży. Źródło: Radio Z, Medonet kropka P L, Viva.